Siemanko! Witam Was w całym dniu jedzenia ze mną. Dzisiaj zrobimy sobie cztery posiłki dziennie w takim stylu coś ala śródziemnomorskim. Em, I co? Ja dopiero co wstałam, umyłam włosy, żeby trochę nie być w szlafroku. <laughs> E, I zaczynamy gotowanie. Okej, kanapki są już gotowe i muszę je zacząć jeść, bo jestem na maksa głodna. Śniadanie i ten taki poranny czas to jest też moment, w którym ja biorę swoje suplementy i pokażę Wam teraz, jakie ogólnie biorę suplementy w tym momencie. Okej, no więc y, na pierwszym miejscu jest y, Prenatal Duo, czyli suplement dla kobiet w ciąży, e, który też używałam, jak byłam w poprzedniej ciąży i uważam, że ma bardzo fajny skład y, i rzeczywiście wpływa na poprawę wyników krwi i tych niedoborów, więc y, to na pewno. E, biorę jedną kapsułkę cynku organicznego. Ten akurat kupuję w Rossmannie, jest też dostępny w aptekach. E, I jak go biorę, to stan mojej cery się poprawia, bo ja mam atopowe zapalenie skóry mm, i gdzieś tam ten cynk fajnie wpływa na poprawę tego stanu skóry, mm, ale też redukuje mi wypadanie włosów, więc jedną kapsułkę cynku.
E, biorę też magnez, żeby nie pojawiały mi się jakieś nadmierne skurcze w obrębie jamy brzusznej, w związku z tym, że jestem w ciąży, no i jakby chcę mieć healthy pregnancy, więc suplementuję ten magnez. I też od ostatniego szpitalnego incydentu, kiedy miałam podejrzenie pęknięcia, tak, podejrzenie pęknięcia błon płodowych, e, biorę kolagen w kapsułkach, żeby unikać takich ewentualnych mikrouszkodzeń, mikropęknięć tego, no bo jednak nie chcę, żeby coś się stało. Na szczęście ta ostatnia sytuacja się dobrze zakończyła, ale tak, kolagen, magnez, cynk, suplement dla kobiet w ciąży i to tyle. Całkiem dużo kapsułek z tego wychodzi. I po skończonym śniadaniu jeszcze sobie dojadam trochę owoców, tutaj jest kilka winogron i jeden banan i to już będzie koniec na śniadanie, już będzie koniec. I to tyle. Ok, czas na drugi posiłek w ciągu dnia. I dzisiaj wypiję sobie, zrobię sobie najpierw, a potem go wypiję, koktajl, koktajl taki owoce leśne. Docelowo to miały być maliny, ale nie mam malin, bo maliny mrożone z jakiegoś powodu są turbodrogie. Ale tak, nie mam teraz jeszcze malin świeżych, więc użyję mrożonych, ale że nie mam takich typowo malin mrożonych, to mam miks owoców leśnych mrożony. Będzie to. Yy, będzie pomarańcza, będzie jogurt płatki owsiane i siemię lniane jako fajne źródło zdrowych tłuszczy w diecie. A więc lecimy.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more.
Ok, mamy tutaj fajną porcję owoców. Dałam dwie pomarańcze. Miało być około dwieście do trzystu gramów pomarańczy. Czyli to będą takie dwie pomarańcze, które już są jakby obrane, bo tej skórki wiadomo nie jemy. Do tego około osiemdziesiąt do stu gramów takich tych mrożonych owoców, truskawek lub niekoniecznie mrożonych. Jogurt. Znowu dałam tutaj za dużo, bo w przepisie <laughs> miałam około sto dwadzieścia do stu pięćdziesięciu gramów, a ja dałam całe opakowanie i to było około trzysta pięćdziesiąt gramów tego skyru, ale chciałam go zużyć całego. No i siemię lniane.
Więc fajny, sycący posiłek. Na pewno przytrzyma mnie do obiadu. Przytrzymam. <laughs> Nie będę po prostu głodna do obiadu. Okej, mamy chwilę przed szesnastą dosłownie. Trochę się za dużo pracowałam. I tak, robimy teraz obiad. Na obiad dzisiaj robimy takie tortille, też a la śródziemnomorskie. Będą z kurczakiem, z sosem tzatziki, z papryką, z humusem. Więc najpierw zabieramy się za kurczaka. Związuję włosy, bo strasznie nie lubię robić mięs, w sensie krojenie mięsa i tak dalej, więc jestem gotowa, jestem gotowa, żeby kroić to mięso. <laughs> Podsmażamy, w tym czasie zrobimy jakieś inne rzeczy i mam nadzieję, że się wyrobię, zanim będzie czas, żeby odebrać Ariela ze żłobka.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. Hmm. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 oh.
Ooh, oh, oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling when the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.
Powiedz coś.
Oh,
Hejka, jestem Kasia.
oh, oh,
Jest Kasia.
A jak masz na imię Arielek? Przedstaw się.
oh, oh, oh,
Nie działa.
Co nie Ariel?
oh.
Co?
Co robimy na kolację? Zapiekanki! Na kolację dzisiaj robimy zapiekanki yy, i to w sumie nam się trochę nie wpasowuje w ten schemat jedzenia śródziemnomorskiego, ale to nic, mamy trzy przepisy, ale śródziemnomorskie i jeden przepis taki yy, mniej zdrowy, <laughs> który możecie sobie wpleść w swoją dietę. Yy, jak najbardziej jest na niego miejsce. No i to będą takie zapieksy, nie takie typowo klasyczne, bo jednak kupiliśmy bagietki i pieczarki i ser, więc jakby będziemy sami to składać. No ale to nie jest tak, że jest pełnia warzyw i w ogóle. Więc będziemy teraz sobie <laughs> robić z Arielem zapiekanki. Wstajesz z tej podłogi czy nie? Wstawaj! Halo! Ekstra!
Opierałem.
No, ekstra, Ariel. Widzisz, udało się. Jesteś z siebie zadowolony?
Działa.
No działa.
Jest, jeszcze, jeszcze.
Jesteś, jesteś z siebie dumny. Jeszcze? Dobra, to już ci podaję następną. Dobrze. To ja sobie tutaj dołączę do tych pokrojonych już, nie? Dobrze zrobiłam.
Mama tego?
Mama robi bagietki.
Co to jest od tego? Co to jest?
Nie wiem, co to jest.
Drugi cioka. Drugi.
Nie wiem, czy on to ma.
Tata!
Ale za chwileczkę, dobra? Spróbować? Jak włożymy je do piekarnika. Jeszcze chwileczkę.
Gdzie to?
Zaraz przyjdzie, poczekaj.
A to jest Co to robi mama?
Co?
Bagaga.
Nie, no to nie powinno być wege w ogóle. A to? Może być, uważaj. Gdzie jest tata? No w pracy jeszcze, zaraz go zawołamy, tak? Jeszcze chwileczkę musimy poczekać.
Co tu mamy, mama?
To jest żurawina, Arielko.
Ja się.
Chcesz żurawinę?
Ja się.
Ale poczekaj, dobra, bo chciałaś pomarańcza?
I ja chcę teraz zrobić kolację. No gaga.
Gaga, gaga. Gaga się w środku. Gaga się w środku.
W środku jest żurawina.
Gaga ci?
Musisz chwileczkę poczekać, bo ja jeszcze Arielku robię tutaj zapiekanki.
Nie poczekać?
Możesz poczekać, tak. No to super.
Mam. Zakładał?
Dobra, pomożesz mi teraz włożyć zapiekanki do piekarnika?
Tak.
To trzymaj tutaj. No i uwaga, otwieramy, będzie gaga, nie dotykaj. Tutaj wkładamy. Tutaj złap.
I gaga.
No, wkładamy.
Gaga.
Zamkniemy piekarnik.
Dajej.
Super.
Będzie gaga.
No i teraz się robią zapiekanki. O tak. Okej, zapiekanki są gotowe. Moje zostały przekrojone na połówki przez Arka, ale to nic. Mamy tutaj zapiekanki, tutaj mamy Lech Active i to <laughs> będzie zakończenie dnia jedzeniowego, dieta śródziemnomorska plus zapiekanki na kolację. Tak się to wszystko tutaj plasuje. A tutaj są jeszcze zapiekanki mini dla Ariela. Ariel? Proszę bardzo, zapiekanka. Co mu się mówi? Gdzie?
Dziękuję.
Proszę. Zobacz, kto to jest?
Ajej.
Po kolacji piję sobie jeszcze kubeczek rosołu, tak żeby zadbać właśnie o tą podaż kolagenu w diecie. I co? To by było na tyle. E, cały dzień jedzenia ze mną, jedzenie intuicyjne, kiedy jestem w ciąży. Mam wrażenie, że to się za bardzo nie zmienia, chociaż są takie dni, kiedy czuję, że potrzebuję więcej jedzenia. No ale są też takie dni, kiedy nie czuję, że potrzebuję więcej jedzenia. Tak jak na przykład dzisiaj był taki dzień. Chociaż te zapiekanki były całkiem duże. Dajcie znać, czy podobają Wam się takie filmy. Jeśli chcecie takich więcej, czy macie jakieś pytania, to zapraszam bardzo serdecznie do sekcji komentarze pod tym filmem. I co, widzimy się w następnym materiale. Przypominam też o subskrybowaniu mojego kanału, jeśli Wam się podobają treści tutaj. Do zobaczenia, na razie, pa!